Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających w dzisiejszym odcinku kebab na Grochowie, na Gocławiu. Yy, grecki kebab. Yy, czy warto go kupić, rozważyć, czy omijać? Yy, cena kebaba to jest dwadzieścia cztery złote w lawaszu, a mm, na grubym jest dużo drożej, bo coś koło trzydziestu złotych, więc jest spora różnica. Porcje są umiarkowane, nie są za małe, nie są za duże.
Teraz tak.
W lokalu panuje no nie najlepsza czystość, ale tragedii nie ma.
Jeden raz. Raz. Jeden raz.
Obsługuje starszy pan. Niestety nie jest to zbyt miły człowiek. Próbuje dostosować klientów do siebie, narzucać im swoje zasady. Przez to ja już tutaj więcej nie przyjdę. No i ocena na końcu filmu. Czy ten kebab jest smaczny? Jest to zwykła kula mocy, kurczak i baranina do wyboru w tej samej cenie. Surówki są standardowe. Zamawiałem kebaba z harisą. Dostałem samą harisę, czyli kebaba bez sosów dostałem. Mimo że za nie zapłaciłem, to pan się nie zapytał, czy chce, jakiego chce kebaba, czy ostrego, czy mieszanego, czy łagodnego. Yy, więc dostałem tylko z harisą, yy, która była średniej jakości, yy, więc to nie było coś dobrego. Samo mięso to, tak jak mówiłem, kula mocy, jest tego mięsa mm, wystarczająca ilość yy, i jak oceniam tego kebaba, kebab jest dziwny, bo mm, tak jakby tłusty jest, yy, to mięso po prostu wypływa w czymś i to trochę dla mnie odpychająco wyglądało i przez to mm, oceniam tego kebaba na standardowe dwa i pół, czyli ani dobrze, ani źle. Yy, Na szczęście yy, myślę, że w tym tygodniu yy, przy Kauflandzie na, yy, obok promenady otwiera się kebab chyba Kamila Grosickiego, A M Kebab, yy, więc yy, wreszcie na Gocławiu będzie jakiś dobry kebabik do zjedzenia. Ja tu, tak jak mówiłem, już raczej nie przyjdę ze względu na dziwne, dziwność tego kebaba i tego pana, który próbuje dostosować klientów do siebie. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku. Cześć!